Коротка лекція номер 33 з польської мови. Прислівники у польській мові працюють абсолютно з усіма е, частинами мови. З іменниками, е, з займенниками, з числівниками і прикметниками і так далі. Отож, прислівник. Присловик там, дотонт ту. Е, Oznaczenie, nieoznaczenie w kazymie, i tak dalej. Gdzie? Dokąd? Jak? Gdzie to jest? Dokąd jedzie ten autobus? Jak on jedzie? Jak on pracuje? Gdzie przystanek autobusowi? Gdzie przystanek tramwajowi? Dlaczego pan tym zajęty jest? Dlaczego pani tym zajęta jest? Na razie niech Pan to zrobi. Na razie niech Pan tu pracuje. Tam są narzędzia. Tam są narzędzia dla pracy. Tam są narzędzia ogrodnicze. Można brać, pracować. Tu macie, albo tu ma Pan, wodę, prąd, kawa, herbata. Zaproszę do lekcji następnej, a i do lekcji dłuższej. І запрошую підписатися. Дякую.